Witold Pańczyszyn przedstawia Cebulowa babcia i czosnkowy dziadek. Fajna cebulowa ferajna. Czyta Wojciech Chorąży. Tworzenie receptur. Prosiaczek. Po wyjeździe wnuczki do Wrocławia dziadek z ogromną determinacją zabrał się za doskonalenie hybrydowej cebuli. Sadził ją wszędzie, gdzie tylko znalazł miejsce, w domu oraz w piwnicy, bo wiadomo, że jesień nie jest dobrą porą na uprawy w ogrodzie. Zbudował drewniane skrzynki, do których wsypywał czarną ziemię oraz wkładał zebrane nasiona cebuli. Zgłosił nową krzyżówkę cebuli do rejestru odmian, dzięki czemu był spokojniejszy o bezpieczeństwo swojego odkrycia. Dojrzałe warzywa przekazywał żonie, która pracowała ciężko i wytrwale, ale także z radością nad stworzeniem przepisu, który stałby się goszczańskim hitem. Stworzenie receptury lodów cebulowo-miętowych było trudnym zadaniem. Wykonała setki prób, jednak żadna nie przyniosła oczekiwanego efektu. Lucjanie, myślałam, że to będzie formalność, mówiła do męża. Okazało się, że zrobienie dobrych lodów jest poza moim zasięgiem, stwierdziła zawiedziona po kilkumiesięcznej pracy. Janinko, kochanie, wierzę w ciebie. Jesteś wybitną kucharką, komplementował ją Lucek. Może odstaw na jakiś czas recepturę lodów, a skieruj większą uwagę na cukierki i lizaki, zaproponował. Mówiłaś mi, że te receptury są bliższe sukcesu. Pamiętasz? Pamiętam. Ale tak bardzo chciałam sprawić przyjemność dzieciom, tworząc dobre i zdrowe lody. Idealne dla ochłody. To daj im radość ze zdrowych cukierków, motywował babcię dziadek. Dzieciaki też je lubią. A potem zrobisz gumy do żucia i galaretkę, zażartował. Chyba masz rację, zgodziła się z mężem. Wiesz, że do receptury lodów zawsze możesz wrócić. Skup się na tym, co już zaczyna ci wychodzić, dodał. Babcia Janina kilka dni po rozpoczęciu pracy nad recepturą lodów wpadła na pomysł, że może także popracować nad przepisem na cukierki i lizaki. W wolnej chwili, a raczej wtedy, kiedy kolejne próby stworzenia idealnych lodów okazywały się niewypałem, robiła sobie odskocznie i układała nowe receptury właśnie na pozostałe słodycze.
Była bardzo blisko stworzenia takiej kompozycji składników, która mogła zwiastować sukces. Dobrze jest mieć takie wsparcie, pomyślała o mężu, zabierając się za doskonalenie wykonanej wcześniej pracy. Może rzeczywiście cukierki wyjdą pierwsze, kontynuowała rozważania. Dziadek w tym czasie zamówił specjalne betonowe bloczki do zrobienia chlewika. Poprosił młodszego kolegę ze wsi, aby złożył mu je w całą konstrukcję i wykończył całość dachem, małym okienkiem oraz drewnianymi drzwiami. Po 2 dniach pracy pomieszczenie było gotowe. Efekt był znakomity. Dziadek z zadowoleniem przegryzał ząbek czosnku, wykańczając wnętrze dla prosiaczka. Kuśtykanie na jedną nogę nie ograniczało jego energii. W dalszym ciągu był bardzo sprawnym i silnym mężczyzną. Janciu, tylko zobacz, co zbudowaliśmy. Już nie mogę się doczekać, kiedy usłyszę pierwsze chrum chrum na naszym podwórku. Cieszył się dziadek. Jutro z samego rana jadę po naszą kruszynę. Posiadanie prosiaczka to była inicjatywa dziadka, wobec której Janina nie miała nic przeciwko. Nie mieli innych zwierząt, a ponieważ znała dobrze swojego męża, widziała jego błysk w oku. To był ten błysk, który dodawał sił. Janciu, wygramy pierwsze zawody, powtarzał często. Już ja ją wyszkolę z Amelcią. Będzie biegała jak hart, dodawał. Oczywiście, staruszku, odpowiadała seniorka. Nie mam żadnych wątpliwości, że oboje nieźle ją wytresujecie. Dziadek przywiózł świnkę swoją czerwoną strzałą. Tak naprawdę do końca nie jestem pewien, jak mu się udało ją przewieźć małym maluchem. Ale ponieważ oprócz dużej siły dziadek miał też sporo kreatywności, więc jakimś cudem nowe zwierzę stało na podwórku. Co prawda nie z samego rana, bo mechaniczna strzała dziadka, poza nazwą sugerującą szybkość, niewiele miała wspólnego z prędkością. Odezwała się świnka. A była to urocza świnka, a raczej prosiaczek, bo miał dopiero 3 miesiące i piękny, różowy, puszysty, kręcony ogonek.
Uśmiechnięty dziadek spojrzał na babcię i zapytał: Może uczcimy ten dzień? A jak? Odpowiedziała pytaniem babcia. Masz już gotowe cukierki? Zadał kolejne pytanie. Coś już tam mam, odparła. No to idziemy. Uśmiechnął się, zamykając świnię w chlewiku. Przysmak świnki. Dziadek ostatnio jakby odmłodniał. Pomimo że z każdym dniem był coraz starszy, to jednak wigoru mu przybywało. Noga, na którą utykał, prawie w ogóle mu nie przeszkadzała. Wydaje się, że powrót Amelii do Polski dobrze na niego wpłynął. Całymi dniami zajmował się ogródkiem, który przygotowywał do kolejnych upraw cebuli i czosnku, a także doglądał warzyw przechowywanych w garażu. I jeszcze świnka. Zrobił jej dosyć duże drewniane ogrodzenie, żeby nie przesiadywała całymi dniami w chlewiku. Przecież zwierzę też potrzebuje kontaktu z naturą, słońca, wiatru, oczywiście biegania i relacji z człowiekiem. Świnka szybko nawiązała kontakt z dziadkiem i oczywiście z babcią też. Największą niespodzianką było umiłowanie świnki do zapachu i smaku cebuli miętowej. Wydawałoby się, że pomysł jedzenia przez prosie jakiejkolwiek cebuli jest co najmniej dziwaczny i niemożliwy do wykonania. A jednak ono nie tylko lubiło zwykłą cebulę, a szalało na punkcie nowo odkrytego warzywa o miętowym smaku. To był przypadek, kiedy dziadek niósł skrzynkę z nowymi cebulami, z której niechcący wypadło kilka główek. Przypadkowe było też to, że warzywa te wpadły do zagrody świnki wygrzewającej się na jesiennym słońcu. Moment, w którym prosie pierwszy raz poczuło zapach miętowej cebuli, był dosyć zaskakujący. Janinko, chodź szybko na podwórko! Krzyknął dziadek do babci, wbiegając do domu. A dlaczego mam się śpieszyć? Odparła babcia, zajęta doskonaleniem cukierkowego przepisu. Chodź, nie ociągaj się, musisz to zobaczyć. Babcia pośpiesznie wyszła z budynku, po czym zauważyła małą świnkę, objadającą się leżącą cebulą. W zasadzie nie wiedziała, czym Lucek się tak bardzo ekscytował. Czy chodzi ci o to, że zjada cebulę? Zapytała po chwili. Przecież nie od dziś wiadomo, że prosiaczki mogą jeść prawie wszystko. Janciu, nie do końca o to chodzi. To, że lubi cebulę, to tylko niewielka część mojego zaskoczenia, oznajmił. Sęk w tym, że ona bardzo lubi jeść cebulę miętową. A skąd to wiesz? Zwróć uwagę na jej ogonek.
I dopiero teraz babcia zobaczyła, że końcowa, pokręcona różowa część ciała rozwinęła się, zmieniła kolor na czarny i tańczyła. Tańczyła, czyli wirowała we wszystkie strony świata. Pewnie dobrze zamiata, zaśmiała się babcia, podchodząc do zwierzęcia i dotykając jego puszystego ogona. Ciekawa miotełka, dokończyła rozbawiona sytuacją. Właśnie, rzekł dziadek. Zmienia kolor, gdy wyczuje zapach naszej hybrydy. Jak kameleon. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, a gdy ją zjada, prostuje go i wprawia w ruch. Dziwne, co? Ryjek też zadziera do góry. Wydaje mi się, że reaguje w ten sposób na ulubione przysmaki. I chyba to jest jej jedyny pożądany smak. Wskazał na miętową cebulę. Dziwne, Lucjanie, stwierdziła babcia. Ale któż to zrozumie świnie? Zachichotała. Dziadkowie obserwowali przez jakiś czas zajadające się prosie, które zdawało się nie reagować na ich obecność. Chrumkało i ciamkało głośno z prostym, puszystym, czarnym ogonem, aż do momentu, w którym wyjadło ostatni kawałek cebuli. Po skończeniu uczty popatrzyło na staruszków, jakby chciało im powiedzieć dobre albo dziękuję i z powrotem zmieniło czarną miotełkę w różową sprężynkę. Słodkie zaskoczenie. Wygląda jak czarna, niewyrośnięta kania, stwierdził Olek, patrząc na świni ogon. A według mnie jak tańcząca miotła falownicy, palnęła Zuzia. Albo puszysty wskaźnik laserowy, dodała Amelia. Tak, i wskazuje nam drogę do skarbu, zaśmiała się sepleniąca przyjaciółka. O tak, to na co czekamy? W drogę, zakpił sobie chłopiec. Amelia, przyprowadzę jutro młodą, okej? Ona tak bardzo lubi zwierzęta. Myślę, że będzie zachwycona jej ogonkiem. Dobrze, przyprowadź ją. Tylko nie ważcie się szukać skarbu. Zostawcie to zadanie dla klubu mokrych pośladków, zarechotała. Może przyjmiemy Maję do naszego klubu? Zapytał Olek. Ma teraz trudny czas. A nie jest jeszcze za młoda? Zapytała Zuzia. Wyrobi się, odpowiedział chłopiec. To tylko 2 lata różnicy. Poza tym przyda jej się odskocznia od problemów. Problemów? A co się stało? Amelię zaintrygowała odpowiedź kolegi. Później ci opowiem. Wiesz, że jest trochę inna niż wszystkie dzieciaki i dostaje jej się za tę odmienność.
Maja jest młodszą siostrą Olka. W ich wieku wspomniana różnica lat jest dosyć znacząca. Dziewczynka miała dużą fantazję. Olek mówił o niej, że jest osobliwa. Uwielbiała wyobrażać sobie nierealne światy i postacie. Czytała dużo młodzieżowej fantastyki. Chłopiec wiedział, że świnka ją urzeknie. Czyż jej ogonek nie podchodzi pod wątek fantasy? Podchodzi. I to bardzo. Nazwałam ją Chrumek, zmieniła temat Amelia. Ona ciągle chrumka. Poza tym sami widzicie, jaka jest słodka. Pewnie, że widzimy, odparł Olek. Muszę namówić moich staruszków, żeby też kupili podobną. Nie będzie to proste zadanie, ale nie mam się co zrażać na samym początku. Wymyślisz jakiś plan. Jesteś pomysłowy, pochwaliła go. Super by było, gdybyśmy razem wystawili świnki w wyścigu. Dam z siebie wszystko, oznajmił chłopiec. Kiedy Amelia obmyślała z przyjaciółmi pierwszy spacer ze świnką po wiosce i kiedy zgodnie stwierdzili, że będzie im potrzebna smycz, usłyszeli głos babci nawołującej ich do domu. Amelia niedawno przyjechała do staruszków. Tata wprowadził ją do budynku i powiedział, że nie zostanie nawet 5 minut, bo ma dużo roboty. Dziewczynka po przywitaniu się z dziadkami od razu pobiegła na tył domu, wcześniej dzwoniąc do swych przyjaciół, aby zaprosić ich w celu przedstawienia im świnki. Więc tak naprawdę minęła dopiero godzina jej pobytu w Goszczu, podczas której sama zapoznała się ze zwierzęciem, nazwała je po rozmowie z seniorami, przywitała przyjaciół oraz pokazała im ową nowinkę. W tak krótkim czasie wiele się wydarzyło. Chodźcie już do domu, ponagliła je babcia. Mam dla was niespodziankę, mówiła podekscytowana. O nie, tylko nie to, tylko nie zupa cebulowa, wycedził Olek. I nie cebulowy placek drozdowy, dodała zaniepokojona Zuzia. Nie panikujcie, najpierw zobaczcie, a potem narzekajcie, skomentowała ich reakcję Amelia. A ty wiesz, co babcia zaplanowała? Zapytała koleżanka. <laughs> Nie mam pojęcia. Dopiero co przyjechałam. Nic mi nie chciała powiedzieć przez telefon. Mówiła, że nie zdradzi mi sekretu, dopóki nie przyjadę, nawet gdyby miała stracić roczną uprawę cebuli. To ci tajemnica. Dobra, chodźmy już.
Zanim dzieci weszły do domu, musiały zmierzyć się z napotkaną przy wejściu cebulową tarczą. Amelia, która coraz lepiej radziła sobie z nieprzyjemnym zapachem, pokonała przeszkodę, lecz Zuzi i Olkowi nie było tak łatwo. Trochę trwało, zanim przyjaciele zaczęli swobodnie oddychać. Dzieci usiadły przy stole w pokoju państwa wiaterków. Ja zgaduję pierwszy, wypalił po dłuższej chwili Olek. Co chcesz zgadywać? Zapytała zdziwiona Amelia. To, co babcia ugotowała. A, o to ci chodzi. Daj spokój. Babcia wie, że nie przepadamy za dużą ilością cebuli. A jednak stawiam na owoce morza, kontynuował uparcie chłopiec. Będą ślimaki w panierce cebulowej lub krewetki w sosie cebulowym, albo ośmiornica w zapiekanych cebulowych krążkach. Żartował, nie czekając zbyt długo ze swoimi domysłami. A może dostaniemy marmoladę cebulową albo popcorn czosnkowy? W sumie nie miałam jeszcze okazji jeść czegoś takiego. Zuzia zachichotała. Popcorn czosnkowy brzmi całkiem dobrze, przyznała Amelia, nie rozwijając bardziej swojej wypowiedzi, gdyż do pokoju weszła babcia, niosąc niezbyt wielki czerwony garnek. Amelia mi mówiła, że oszczędnie jecie cebulę, dlatego zrobiłam zupę pomidorową. Wrzućcie do niej zwykły makaron lub cebulowe grzanki, zaraz je przyniosę, powiedziała. Wasz wybór, dodała, zerkając na nie ukradkiem. Chyba nie ma w tym nic dziwnego, że dzieci odetchnęły z ulgą i wybrały klasyczny makaron, który babcia postawiła na stole. Zjadły zupę z apetytem. A teraz czas na niespodziankę, powiedziała po chwili staruszka, przynosząc i stawiając na stół zamykany wiklinowy koszyk. Pewnie bułeczki cebulowe, pomyślała wnuczka. Chyba już czas na mnie, rozmyślał Olek. Boże, tylko nie lodówki z cebulą. Zuzia zaczynała rozpaczać w myślach. Jakież było zdziwienie dzieci, gdy babcia wyciągnęła z koszyka kolorowe podłużne lizaki na patyku, podobne do lodów, oraz cukierki w różnych formach. Okrągłe, owalne, sześcienne i talarkowe. Ułożyła je starannie w kryształowej misie. I co wy na to? Zapytała, prostując się dumnie.
Ładne te cukierki, odpowiedział Olek, węsząc jakiś podstęp. I to cebulowy podstęp. Mi też się podobają, odparła Zuzia. Sama je robiłaś, babciu? Zapytała zaskoczona Amelia. A tak, sama. Chcę was poprosić o skosztowanie i o ocenę ich smaku, dodała. Oj, niedobrze, niedobrze, jak to zwiać, rozmyślał chłopiec. Amelia, ty jako gospodyni masz prawo do pierwszeństwa, wydukał w końcu Olek. O tak, zdecydowanie, przytaknęła Zuzia, przysuwając jej talerz ze smakołykami. Gospodarz powinien najpierw poczęstować gości, próbowała wykręcić się dziewczyna. No, dalej, kochani, bo zaraz pomyślę, że gardzicie moim poczęstunkiem, odparła lekko zmieszana staruszka. Amelii zrobiło się przykro. Babcia była wspaniałą kobietą. Co prawda miała bzika na punkcie gotowania potraw ze smrodliwej cebuli, ale to nie oznacza, żeby w tak niedelikatny sposób lekceważyć jej dobrą intencję, jaką był niewątpliwie słodki poczęstunek. W porę się zreflektowała i wzięła do ust okrągły, kolorowy cukierek. Zuzia i Olek patrzyli na przyjaciółkę z politowaniem. Zaraz będzie paw, pomyślała koleżanka. Ciekawe, czy zdąży do toalety, drążył w myślach kolega. Babciu! Wykrzyknęła po chwili wnuczka, biorąc do buzi drugiego cukierka. Są nieziemskie! Seniorka się uśmiechnęła. Przeczuwała, że usłyszy te słowa od wnuczki. Poświęciła naprawdę sporo czasu na doskonalenie składu słodyczy. Przyjaciele spojrzeli na Amelię z niedowierzaniem. Jednak szybko uznali, że nie blefuje. Nie czekając dłużej, sięgnęli do naczynia po cukierki. Pierwsze liźnięcie językiem, połknięcie śliny. Siedzieli przez pewien czas w milczeniu, mieląc cukierki w buzi. Czuli się, jakby byli w raju. Byli pozytywnie zaskoczeni. Nie było żadnego smrodu cebuli. Pani Janino, czuję nutkę mięty z domieszką delikatnej ostrości. Smakuje jak poezja wybitnych, subtelnych, zmysłowych dźwięków, mówił zdumiony chłopiec.
Czuję niezwykłą, olśniewającą, urokliwą, przecudną, zachwycającą, niezrównaną, wyśmienitą, uroczą, ujmującą, wręcz czarodziejską wytworność. To był niezwykły monolog, nawet jak na Olka. Zuzia zarechotała, słysząc metaforyczne, literackie słowa Olka. Następnie dodała swoje 3 grosze, używając potocznego, odważnego języka. Są zarąbiste!
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszam na stronę witoldpanczyszyn.pl oraz do platform streamingowych, np. Legimi i Empik Go.